Cześć, tu Dawid Tyszkowski. Zapraszam serdecznie do słuchania wywiadu ze mną. Porozmawiamy sobie o trasie nadchodzącej, o nowej płycie i nie tylko. Zapraszam.
Czy ty czujesz, że odniosłeś sukces jako polski artysta? Czy czujesz się osobą rozpoznawalną, popularną?
Nie, to na pewno nie. Odpowiadając na drugą część tego pytania, na pewno nie czuję się jakiś szczególnie popularny i rozpoznawalny. Zdarzyło mi się kilka sytuacji, gdzie ktoś mnie tam na ulicy czy w pociągu, tramwaju mógł rozpoznać, ale to jest naprawdę rzadkość. A czy czuję, żebym osiągnął sukces? Myślę, że nadal mam w sobie dużą dozę niedosytu co do swojej kariery i jakąś chęć rozwoju, więc chyba bym nie mógł tak dzisiaj ze spokojem stwierdzić, że to już jest to i że mamy sukces, że wystarczy.
Wystarczy.
Chyba nie do końca.
Ale to zawsze taki głód tworzenia, głód muzyki czujesz? Czy masz już takie momenty trochę przesytu, że musisz tą muzykę odłożyć na parę dni na bok?
Aktualnie czuję, że ten głód we mnie rośnie w ogóle, że jest go coraz więcej. Razem z okresem produkcji mojego najnowszego albumu, który jeszcze jest przed nami, czuję, że właśnie jakoś to moja chęć eksploracji i jako słuchacz, i jako twórca się poszerzyła, że czuję tym bardziej taką no, cały czas chęć do poznawania nowych rzeczy po prostu i jako właśnie słuchacz, i twórca.
A cały czas jesteś fanem muzyki, że szukasz nowych artystów, nowych inspiracji?
Totalnie. Ja od wielu lat prowadzę taki system, w którym co miesiąc tworzę sobie nową playlistę, żeby odciąć się od tego, co poznałem w zeszłym miesiącu i znajdować nową muzykę. I to mi cały czas sprawia bardzo dużo radości.
To na tej playliście co znajdziemy?
Przeróżne rzeczy. No, staram się słuchać jak najwięcej nowych artystów, żeby właśnie się rozwijać. I no, są to artyści od takich klasycznych jak Radiohead po Ostatnio odkryłem taki ciekawy zespół, Maruja się nazywają, czy King Krule, to są tak, ostatnio jakoś Wielka Brytania do mnie przemawia bardzo i to są przeróżne brzmienia.
A są tam artyści, po których byśmy się nie spodziewali, że możesz posłuchać? Na zasadzie Backstreet Boys czy...
Backstreet Boys chyba nie, ale ostatnio tworzyłem sobie taką playlistę, taki zbiór właśnie utworów, które mógłbym podpiąć pod swój profil Spotify'owy, żeby pokazać słuchaczom moim, czego ja słucham. I znalazł się tam jeden rodzynek ciekawy, myślę, jak na mnie, i jest to Kendrick Lamar, którego płytę ostatnią, nie tą najnowszą GNX, ale Big Steppers, coś tam, coś tam, to jest świetny album i myślę, że to można było się niekoniecznie spodziewać po mnie Kendricka Lamara.
<laughs> Ale jako gość na twojej płycie?
Jako gość Kendrick to było fajne. Myślę, że na przyszłość będę pamiętał o tym.
<laughs> Wyślesz nowy album.
<laughs> Wyślę demówkę, zobaczymy, co się wydarzy.
Zawsze mnie interesuje ten też moment komponowania nowej muzyki, bo jesteś oparty, powiedzmy, w jakimś nurcie jednej stylistyki, że tworzysz utwory w jednym nurcie, ale czy jest taka u ciebie też pokusa, żeby przetestować, że może napiszę utwór bardziej popowy, bardziej rockowy, nawet go schować do szuflady, ale żeby spróbować innego gatunku muzycznego?
Mhm. Pewnie, pewnie. I to się zdarza. Większość tych eksperymentów nie ujrzała nigdy światła dziennego, ale są też takie, które zrodziły się z takiej zabawy muzyką totalnie nieskrępowanej i bez myśli o tym, że to ma być jakiś utwór, który będzie później słuchany i czy wyląduje na mojej płycie. Jest taka piosenka Chłopaki na moim debiutanckim albumie, który właśnie powstał z takiej myśli, że chciałem dać sobie wyzwanie i stworzyć totalnie popową piosenkę, <laughs> w której nie będę nic dziwnego wymyślał i postaram się jak najbardziej zbliżyć do słuchacza. I początkowo ten utwór był jeszcze bardziej popowy niż ostatecznie to wygląda na płycie. I no więc tak. Ja mam w ogóle w sobie bardzo dużo takiej chęci odkrywania coraz to nowych rzeczy w muzyce i w sztuce. Bardzo, bardzo bym chciał w ogóle próbować Próbować czegoś też poza muzyką jako twórca. Czy to podziałać coś w teatrze, w filmie, no, szukać po prostu nowych doświadczeń w sztuce.
A te zapiski, które nie ujrzały światła dziennego, później cię zaskakują na zasadzie, jak ja mogłem coś takiego stworzyć? Gdzie się ten pomysł narodził?
Chyba niekoniecznie. Najczęściej mimo wszystko, mimo tych kilku wyjątków, najczęściej wiem, kiedy tworzę coś, co ma potencjał płytowy i potencjał na publikację, więc kiedy robię jakieś odklejone rzeczy, trochę bardziej, trochę inne niż to, co zazwyczaj, to zdaję sobie sprawę, że to jest po prostu zabawa i nie biorę tego na poważnie.
Dla twojego alter ego.
Chyba tak, tak.
Wspomniałeś też, że chcesz się właśnie rozwijać w innych obszarach kultury. Czy mamy tego pierwiastek w teledyskach? Bo twoje teledyski też są artystyczne. To nie jest sztampowy teledysk, ty z gitarą i koniec.
No, nie chcę jakoś przesadzać ze swoją rolą przy produkcji tych teledysków, bo nie jest ona duża, ale koncepcyjnie to rzeczywiście bardzo mi zależy na tym, żeby to było coś wyjątkowego zawsze i szczególnie przy tej płycie starałem się brać czynny udział w wymyślaniu tego, jak to ma koncepcyjnie wszystko wyglądać. Zaprosiłem do współpracy nad wszystkimi klipami, nad ogólnie sferą wizualną tej płyty jednego człowieka, art dyrektora Krzysztofa Tomaszewskiego, z którym właśnie pracowałem nad każdym z tych aspektów. Więc tak, myślę, że to może być jakiś zalążek tych moich prób rozwijania się w innych kierunkach w sztuce, bo rzeczywiście na teledyskach bardzo mi zależy.
Właśnie to jak podchodzisz do pracy nad teledyskiem? Teledysk ma być jakby kontynuacją twoich słów, twojej piosenki, czy ma być przeciwwagą, czy uzupełnieniem? Czym dla ciebie jest teledysk?
Chyba najczęściej podchodzę do tego tak, że to ma być jakiś rodzaj uzupełnienia historii, którą opowiadam w tekście. Że chciałbym, żeby słuchacz, oglądając teledysk, dostawał trochę pogłębione doświadczenie, powiedzmy, w kontekście utworu. Żeby dostawał jakąś nową historię trochę, żeby mógł spojrzeć na nią z innej perspektywy.
Teraz mówię o jakimś takim moim wymarzonym podejściu do tej pracy, bo wiem, że na razie nie zawsze mi się to udaje w ten sposób. Ale przy tej płycie tak, z taką myślą pracowaliśmy nad teledyskami, że chcieliśmy, żeby to była trochę osobna historia, która ma właśnie coś dopowiadać do warstwy muzycznej.
Nie tak dawno Mikromusic opublikowało nowy utwór. Jesteś tam gościem, tak. Współtworzysz ten utwór. Tak. Możesz coś więcej na ten temat opowiedzieć? Czego możemy się spodziewać? Czym jest dla Ciebie ta piosenka?
Mikromusic jest zespołem bardzo mi bliskim od zawsze w zasadzie. Jeszcze długo, długo zanim zacząłem cokolwiek robić jako twórca w muzyce, to już byłem fanem tego zespołu i jarałem się ich muzyką. Poznaliśmy się z wokalistką, z Natalią Grosiak podczas projektu Pieśni Współczesne u Miłosza. I tam jakoś nasza relacja zaczęła się rozwijać. Okazało się, że potrafimy znaleźć jakiś wspólny język i tak prywatnie i muzycznie. I z tego narodził się pomysł, żebym po prostu wziął udział w ich najnowszej płycie Nie umiem tańczyć, która też zresztą dzisiaj ma premierę razem z tym naszym utworem. I jest to dla mnie coś bardzo wyjątkowego i czuję dumę po prostu, myśląc o tym, że mamy coś wspólnego wypuszczonego w świat. Jest to piosenka taka dosyć dramatyczna, bym powiedział. Kurde, no nie chcę zdradzać za dużo. Tytuł to Wrony. Myślę, że jest bardzo ciekawa. Polecam też sprawdzić teledysk, który jest, tak jak wspominałeś wcześniej o klipach i o roli, jaką one pełnią, czy to jest tam przeciwwaga, czy uzupełnienie, to ten jest zdecydowanie przeciwwagą, bo jest to randka Wron we Wrocławiu, gdzie ja razem z Natalią spacerujemy sobie po wszystkich sławnych miejscach we Wrocławiu i udajemy, że jesteśmy wronami na randce.
Szukacie krasnoludków wszystkich?
Tak, trochę na tym to polega, więc też polecam sprawdzić.
Właśnie takie współprace to jest spełnienie marzeń twojego, nie wiem, dzieciństwa, jak byłeś nastolatkiem, czy takie potwierdzenie twoich umiejętności, że jednak umiem to robić, umiem być artystą.
Bardzo często czuję w tym taki pierwiastek właśnie spełnienia marzenia jakiegoś, współpracując z takimi artystami jak Mikromusic czy Skubas. To rzeczywiście są to artyści, których słuchałem, których znałem i no, nigdy bym nie pomyślał, że możemy się gdzieś przeciąć na takiej ścieżce twórczej. Czy jest to dla mnie jakieś potwierdzenie moich umiejętności? Kurde, no może coś w tym jest, chociaż szczerze to nigdy o tym nie myślałem w ten sposób. Bardziej po prostu się cieszę, że mogę, że mam w sobie coś, co ludzi interesuje i co ludzi przyciąga i cieszę się tym, że chcą ze mną działać artystycznie, ale nie szukam w tym jakiegoś potwierdzenia dla swoich umiejętności.
A jak to się dzieje, że młody artysta nagle ma w swoim CV i Natalię, i Skubasa, współpracę z Miłoszem? Jak do czegoś takiego dochodzi?
Ciężko mi powiedzieć, no. Chyba trzeba było się ich zapytać, ale no musiałbym tutaj o sobie opowiadać w jakichś superlatywach, co jest niełatwe. No, tak jak powiedziałem przed chwilą, chyba po prostu jest coś takiego w mojej wrażliwości artystycznej, co przyciąga ludzi i co sprawia, że chcą ze mną współpracować. I <laughs> chyba się jakoś nie zastanawiam szczególnie nad głębszymi powodami tego wszystkiego, tylko cieszę się, że mam taką szansę, bo rzeczywiście jest to ogromne wyróżnienie dla mnie, że aż tyle ludzi ma chęć ze mną działać.
W niektórych wywiadach mówiłeś, że musiałeś się nauczyć występować na żywo, musiałeś się nauczyć grać koncerty.
Mhm.
Co miałeś na myśli to mówiąc?
Miałem na myśli to, że wypuszczając swój pierwszy numer w sieć, nie myślałem o tym, że doprowadzi mnie to do grania muzyki na żywo, bo nigdy o tym nie marzyłem. Zawsze dla mnie muzyka była doświadczeniem raczej No takim bardzo wewnętrznym, takim dla mnie i interesowało mnie najbardziej tworzenie utworów w studiu, w zasadzie w moim pokoju. Na początku bardzo się jarałem tym, że po prostu mogę pobrać sobie program na laptopa i stworzyć w zasadzie cały album samodzielnie, jeśli bym chciał. Bardzo, bardzo byłem wkręcony i cały czas jestem zresztą w proces produkcji i każdy z moich albumów solowych ma też jakąś część właśnie mojej produkcji zawartą w sobie. Więc to mnie najbardziej interesowało i nie myślałem o tej muzyce na żywo, a kiedy już przyszło do tego, że musiałem, no tak wyszło, że zagrałem pierwszy koncert.
No zmusili, to musiałeś.
No tak, no pojechaliśmy i musiałem zagrać pierwszy koncert, to poczułem, że kurde, to jest coś, na co nie jestem gotowy w ogóle.
<laughs>
To jest zupełnie jakaś inna para kaloszy, że tak powiem kolokwialnie. Że to jest cała taka kategoria w tym, czym się zajmuję, której ja zupełnie nie ogarniam, nie jestem na nią gotowy ani pod względem umiejętności wokalnych, instrumentalnych, ani pod względem przyjmowania tego całego stresu, który się wiąże z takim wydarzeniem na żywo. Więc do niedawna zupełnie nie potrafiłem sobie z tym poradzić. Może z zewnątrz to wyglądało jakoś bardziej optymistycznie, bo taki dostawałem feedback, ale wewnętrznie czułem, że się z tym męczę po prostu, że te pierwsze koncerty, pierwsze trasy były dla mnie bardzo trudne. I w zasadzie dopiero od roku, kiedy jakoś postanowiłem zawalczyć bardziej właśnie o to swoje doświadczenie w muzyce na żywo, to poczułem, że to może jednak jest też coś dla mnie. Bo zmieniłem zespół, zacząłem szukać ludzi, którzy rzeczywiście jakoś ze mną rezonują i to po prostu bardzo pomogło.
Więc ty jesteś typem muzyka studyjnego? To jest twoja strefa komfortu?
Zdecydowanie, zdecydowanie. Ja jestem stworzony do siedzenia w studiu, kręcenia gałek na syntezatorze albo grania na gitarze i pisania tekstów. A cała ta sfera muzyki na żywo jest czymś, co dopiero się we mnie rozwija.
A to jak odbierasz swoją muzykę, swoje piosenki w studio, a na żywo? To są dwa różne odbiory. Nie wiem, czy to dobrze nazywam, ale czy dla ciebie jest po prostu różnica? Jak...
Zdecydowanie. Głównym takim Główną kwestią problematyczną jest to, że ja pisząc swoje piosenki do niedawna, bo właśnie przy tym najnowszym albumie to się trochę zmieniło, ale do niedawna w ogóle nie myślałem o tym, że będę miał je wykonywać na żywo. Znaczy to tyle, że nie przejmowałem się na przykład tym, jak dane brzmienie odtworzymy grając na żywo, czy jak stworzymy daną energię na żywo, którą udało nam się wykreować w studiu. I okazało się, że to nie jest wcale takie łatwe i wymagało to bardzo dużo pracy, żeby niektóre moje utwory na żywo nabrały takiej energii, która by mnie zadowalała i która by oddawała ducha tego utworu w odpowiedni sposób. Wymagało to masę przearanżowywania utworów i podchodzenia do nich w zupełnie inny sposób. Więc tak, różni się to zdecydowanie.
A na czym polega ta różnica, że utwór na żywo różni się od tego studyjnego? Jaki element tej piosenki musiałeś zmienić?
Ciężko tak wskazać konkretnie na jakiś jeden element. Wydaje mi się, że to jest bardzo oparte o to, co się czuje, o jakąś energię, która się wytwarza podczas grania tego utworu. No i zdarza się tak, że gramy utwór, każdy gra swoją partię tak, jak powinien, idealnie, wszystko teoretycznie działa, ale utwór jakoś nie jedzie, że tak powiem, <laughs> nie, że stoi w miejscu, nie ma pogo, ani my nie czujemy pogo, ani publiczność nie czuje pogo i po prostu nic się nie dzieje.
Nie ma pogo.
I to jest taki moment, w którym trzeba się zastanowić nad tym, co robimy i przemyśleć właśnie, gdzie leży problem. No i to są przeróżne kwestie. No, raz się może zdarzyć, że tutaj chodzi o beat, że coś tam się za mało rusza w tym bicie, że ten utwór tak stoi, a może ja w ogóle na złej gitarze to gram. No to są takie drobiazgi, ale biorąc to wszystko do kupy, zmieniając te drobne rzeczy, na koniec okazuje się, że energia jest inna, nie? I ciężko wskazać jakiś jeden element.
<laughs> Kilka razy już padło to hasło, nowa płyta. Na jakim etapie jesteśmy tworzenia?
No, już jest koniec w zasadzie. Już ani dźwięku nie zmienimy na tej płycie.
Już za późno.
Już jest za późno, już się tłoczy w zasadzie za chwilę. I zaraz przyjdzie ten dzień testu, sprawdzenia. Zaraz będziemy wszyscy mogli tego posłuchać i się okaże, co nam z tego wyszło. Ale ja jestem bardzo, bardzo dumny z tego materiału i mogę powiedzieć, że ten Że proces powstawania tej płyty to dla mnie absolutnie spełnione marzenie, bo przez ostatni rok razem z Kubą Staruszkiewiczem i Kamilem Paterem zamknęliśmy się w leśnej chatce i tworzyliśmy tam muzykę. I to było coś pięknego, bo zainspirowany takim artystą Bonem Iverem, który swoją pierwszą płytę For Emma Forever Ago nagrał właśnie w taki sposób, wyjeżdżając gdzieś na odludzie i wylewając tam z siebie emocje w studiu. Bardzo chciałem też właśnie coś takiego przeżyć i zobaczyć, jak to jest, jak działają nasze artystyczne mózgi w sytuacji takiej totalnej izolacji od świata, bo wokół nas tam są kilometry lasów i łąk, więc to były warunki bardzo sprzyjające takiemu głębokiemu wejściu w swoje emocje.
Teraz jesteśmy właśnie w takim momencie, gdzie mamy zderzenie dwóch perspektyw. Twoje, gdzie ten nowy album jest już dobrze znany, wręcz to jest dla Ciebie stary album. Dla Twoich fanów będzie to coś nowego. W tym momencie artysta co czuje? Ty chcesz już grać na koncertach nowe piosenki, pokazać nowy materiał, czy jednak czujesz się bezpiecznie grając te utwory, które każdy już dobrze zna?
Zdecydowanie chcę grać już nowy materiał. Jest on bardzo inny od tego, co do tej pory moi słuchacze mogli usłyszeć, szczególnie właśnie jeśli chodzi o jakąś energię i charakter brzmienia, bo razem z Kubą i Kamilem postawiliśmy tutaj na organiczność i na życie, na instrumenty, co dla mnie było właśnie czymś zupełnie nowym, bo ja instrumentalistą w żadnym wypadku dobrym nie jestem, a teraz przede mną postawili chłopaki takie wyzwanie, żebym stał się dobry przez ten rok i utwory pisaliśmy w taki sposób bardzo klasyczny, biorąc po prostu trzy instrumenty do rąk i bawiąc się muzyką na żywo. Więc jestem pewien, że tę energię będzie też czuć na scenie i nie mogę się tego doczekać.
Więc jak jesteśmy przy scenie, wiosną ruszasz w trasę koncertową po klubach. Gdzie będziemy mogli Ciebie na żywo zobaczyć?
Trasę rozpoczynamy 15 marca w Łodzi, później Wrocław, Lublin, Bielsko-Biała i nie pamiętam, ale jest tych miast sporo, chyba z 10 i będą to rzeczywiście koncerty klubowe, stojące tym razem, bo poprzednią trasę graliśmy w takich miejscach bardziej teatralnych i siedzących.
Sporo.
Teraz chcemy to zmienić, żeby właśnie mieć jak najlepsze warunki pod to, żeby tę żywą energię ludziom przekazać i zamierzamy trochę się właśnie poruszać.
Więc jakie masz największe obawy i największe nadzieje związane z trasą koncertową?
No, jesteśmy w ciekawym momencie na zadanie takiego pytania, bo jeszcze nawet nie zaczęliśmy prób do tej trasy z zespołem, więc jest we mnie bardzo dużo różnych obaw związanych z tym materiałem, no bo na razie on brzmi na żywo tylko w mojej głowie i na płycie. Tak naprawdę nie wiem, co z tego wyjdzie, jak usiądziemy do tego razem z chłopakami z zespołu, więc obawiam się, czy tam na pewno zostanie wytworzona taka energia, jaką sobie wyobrażam, czy uda nam się ten materiał udźwignąć na żywo, czy on rzeczywiście zabrzmi tak jak to jest w mojej głowie. Więc tych obaw jest sporo, ale nie jest tak, że się tego boję w ogólnym jakimś kontekście. Raczej jestem bardzo podekscytowany na ten czas i nie mogę się doczekać tej trasy i tego grania na żywo. Mam nadzieję, że po prostu, że ten koncert będzie czymś dla ludzi poruszającym, czymś, co zostanie z nimi na dłużej. To na pewno nie będzie jeden z tych koncertów, na który przychodzimy potańczyć, czy dobrze się bawić i wyjść stamtąd z wielkim uśmiechem na ustach. Raczej to będzie coś, mam nadzieję, że to będzie coś głębszego, że to będzie jakiś moment na refleksję, moment na doświadczenie czegoś wyjątkowego, czegoś muzycznego.
A jakbyś chciał, żeby twoja kariera się rozwijała, żebyś za parę lat mógł sam przed sobą powiedzieć: to, co mogłem, osiągnąłem, jestem zadowolony z tego, co zrobiłem.
Mam w sobie jakieś takie, no nie chcę teraz używać górnolotnych słów, ale mam w sobie właśnie jakieś takie delikatne poczucie misji związane z tym, żeby ludzie przy mojej muzyce jak najgłębiej doświadczali. I chciałbym, żeby tych ludzi było przy mnie jak najwięcej, żebym mógł im to doświadczenie głębokie zaprezentować. I chciałbym, żeby właśnie ta moja kariera w tym kierunku się rozwijała, żeby ludzie widzieli we mnie jakieś Na jakieś wyjątkowe miejsce. Tak jak chciałbym, żeby ludzie, słuchając mojej muzyki, czuli to, co ja po prostu potrafię poczuć, słuchając jakiegoś artysty z Wielkiej Brytanii, wspomnianego zespołu Maruja na przykład, którego epki słuchając, byłem w totalnej rozsypce po tym, jak tego przesłuchałem. Czułem, że doświadczyłem czegoś niesamowitego. I chciałbym po prostu, żeby ludzie też, żeby moi słuchacze mieli szansę na takie doświadczenie przy mojej muzyce i żeby tych słuchaczy było po prostu jak najwięcej.
Na zakończenie najlepszy aspekt grania na żywo, koncertowania?
Aktualnie chyba najbardziej cieszy mnie spędzanie czasu z moim zespołem na scenie i poza nią, bo czuję, że to są świetni ludzie, świetni muzycy i już podczas grania udaje nam się wytworzyć jakiś taki wspólny, niewerbalny język, którego doświadczenie jest dla mnie jakieś piękne i satysfakcjonujące. I też to poczucie, że właśnie utwory, które stworzyliśmy gdzieś tam w studiu, dostają na żywo jakieś zupełnie inne życie, mają inne oblicza. To daje mi dużo satysfakcji. To jest odpowiedź.
Tyle. <laughs> Dzięki za rozmowę.
<laughs> Dziękuję bardzo.